Sztuka skutecznego przekazu w krótkiej formie. Jak tworzyć mikrotreści? Rozdział 1. Wprowadzenie do mikrotreści. 1.3 Dlaczego mikrotreść ma znaczenie we współczesnej komunikacji? Zagadnienia. 1.3.1 Skracający się czas uwagi. 1.3.2 Zwiększona interakcja i zaangażowanie. 1.3.3 Dostępność i łatwość przyswajania. 1.3.4 Skuteczność w marketingu i reklamie. 1.3.5 Wzrost popularności platform mobilnych. 1.3.6 Możliwość szybkiej analizy i optymalizacji. 1.3.7 Efektywność kosztowa. 1.3.8 Budowanie marki i wizerunku. 1.3.9 Efektywność w edukacji i szkoleniach. 1 marca 2010 roku podsumowanie. Współczesna komunikacja odbywa się w szybkim tempie, a użytkownicy coraz rzadziej poświęcają dłuższy czas na przyswajanie treści. Badania pokazują, że przeciętny czas uwagi internauty wynosi zaledwie kilka sekund. W związku z tym mikrotreści zyskują na znaczeniu, ponieważ umożliwiają szybkie przekazywanie kluczowych informacji w sposób zwięzły i efektywny. Mikrotreści są idealnym rozwiązaniem dla osób poszukujących informacji, które można szybko przeczytać i zrozumieć. Mikrotreści sprzyjają większej interakcji i zaangażowaniu użytkowników. Krótkie formy przekazu, takie jak posty na mediach społecznościowych, tweety czy krótkie filmy, łatwiej przyciągają uwagę i skłaniają do reakcji. Użytkownicy chętniej angażują się w treści, które są krótkie, dynamiczne i zachęcające do szybkiego działania, co zwiększa szanse na uzyskanie komentarzy, polubień czy udostępnień. Mikrotreści są dostosowane do współczesnych warunków życia, w których użytkownicy często przeglądają treści na urządzeniach mobilnych w ruchu. Dzięki swojej zwięzłej formie są one łatwe do przyswojenia w krótkich chwilach wolnego czasu, np. w trakcie jazdy komunikacją miejską czy czekania w kolejce. Krótkie wiadomości, infografiki i filmy wideo są bardziej przystępne, co zwiększa ich efektywność. Mikrotreści są kluczowe w strategiach marketingowych. Firmy wykorzystują je do tworzenia atrakcyjnych kampanii reklamowych, które skutecznie przyciągają uwagę konsumentów. Krótkie reklamy wideo, posty na social media, a także zwięzłe opisy produktów zwiększają skuteczność promocji, ponieważ są bardziej angażujące i łatwiejsze do zapamiętania. Przykłady to reklamy wideo na YouTube, krótkie klipy reklamowe, które pojawiają się przed głównym filmem. Posty na Instagramie, wykorzystujące hasztagi i efektywne opisy, które przyciągają uwagę odbiorców. Rosnąca popularność platform mobilnych, takich jak Instagram, TikTok czy Snapchat, przyczyniła się do wzrostu znaczenia mikrotreści. Użytkownicy tych aplikacji oczekują natychmiastowego dostępu do treści wizualnych i krótkich filmów. Mikrotreści są dostosowane do formatu mobilnego, co czyni je idealnym narzędziem komunikacji. Na przykład TikTok umożliwia tworzenie i dzielenie się filmami o długości do 3 minut, co sprzyja szybkiemu przekazowi treści. W dobie analityki danych, mikrotreści pozwalają na szybką analizę skuteczności komunikacji. Narzędzia analityczne, takie jak Google Analytics czy platformy monitorujące social media, umożliwiają ocenę, które mikrotreści przyciągają najwięcej uwagi, jakie mają zasięgi oraz jakie przynoszą wyniki. Dzięki temu marketercy mogą na bieżąco optymalizować swoje strategie i dostosowywać treści do preferencji użytkowników.
Tworzenie mikrotreści często wiąże się z niższymi kosztami w porównaniu do długich form przekazu. Firmy mogą łatwo tworzyć proste, efektywne kampanie marketingowe, korzystając z narzędzi online do projektowania grafik i filmów. Programy takie jak Canva, Adobe Spark czy narzędzia do edycji wideo, jak InShot czy CapCut, umożliwiają tworzenie atrakcyjnych mikrotreści bez konieczności posiadania zaawansowanych umiejętności graficznych czy wideo. Mikrotreści odgrywają kluczową rolę w budowaniu wizerunku marki. Krótkie, spójne i przemyślane komunikaty mogą pomóc w kreowaniu tożsamości marki oraz w zwiększaniu jej rozpoznawalności. Firmy, które stosują mikrotreści w spójny sposób na różnych platformach, mają większe szanse na zbudowanie silnej relacji z klientami. Mikrotreści znalazły zastosowanie również w obszarze edukacji i szkoleń. Krótkie filmiki instruktażowe, infografiki oraz zwięzłe artykuły edukacyjne mogą być efektywnym narzędziem do przekazywania wiedzy. Platformy e-learningowe, takie jak Udemy czy Coursera, korzystają z mikrotreści, aby dostarczać zrozumiałe informacje w przystępnej formie. Mikrotreści są nie tylko istotnym narzędziem w dzisiejszej komunikacji, ale także kluczowym elementem strategii marketingowych i edukacyjnych. Dzięki szybkości, dostępności i efektywności, mikrotreści odpowiadają na potrzeby współczesnych użytkowników i stają się integralną częścią naszego codziennego życia. W obliczu ciągłego rozwoju technologii i zmieniających się preferencji użytkowników, znaczenie mikrotreści będzie prawdopodobnie rosło, dostosowując się do nowych wyzwań i możliwości. Sztuka skutecznego przekazu w krótkiej formie. Jak tworzyć mikrotreści? Rozdział 1. Wprowadzenie do mikrotreści. 1.3 Dlaczego mikrotreść ma znaczenie we współczesnej komunikacji?